Historia warszawskiej popkultury. Zaprasza Wojciech Przelipiak.
Zapraszam Was na, myślę, że wyjątkową, dwuodcinkową część historii warszawskiej popkultury. Myślę, że niektórzy z Was rozpoznają miejsce, w którym się znajduje, Teatr Kapitol. Tutaj w latach dziewięćdziesiątych najprawdopodobniej, znaczy na pewno, byłoby pełno młodych chłopaków i dziewczyn jeżdżących na deskorolkach. Dzisiaj już tak nie ma, ale o tym między innymi będzie w tym odcinku, bo będzie o rapie, o warszawskim rapie. Gość specjalny, autor fantastycznej książki wydanej przez wydawnictwo Czarne, Filip Kalinowski, autor książki, dziennikarz, też muzyk, no i sam też słuchacz rapu w tamtych latach, chociaż jak się przekonacie, nie tylko. Będzie między innymi o słynnych miejscówkach z tamtych lat w Warszawie, o artystach, o przełomowych momentach. Myślę, że bardzo ciekawa rozmowa, dlatego podzieliłem ją na dwie części. To jest pierwsza część. Zapraszam Was na historię warszawskiego rapu. Gościem specjalnym Filip Kalinowski.
Ta książka w ogóle też jest o Warszawie, dlatego że moim zdaniem, jak w pryzmacie, nie jak w pryzmacie, jak w soczewce, wiele rzeczy tutaj się skupia i dlatego dużo osób mi mówi, że te zależności zna od siebie z miasta, bo one tutaj po prostu trochę bardziej wyraźne były. Wynika to na pewno ze skali miasta, z tego, że wiele osób mi opowiada, że u nich w mieście no to jednak wszyscy się kojarzyli. I tutaj w, powiedzmy w rapowym środowisku, tym aktywnym takim, to też jednak ludzie się kojarzyli, bo tych ekip nie było zbyt wiele, ale jakby łatwiej było otarcia wszelkie możliwe. I wydaje mi się, że to jest taka dynamika, która w latach dziewięćdziesiątych wszędzie była podobna, że jakby przez tą nudę, przez ten brak zajęć, przez to bycie trochę bezpańskim psem, bo jednak w, jak się pojawił kapitalizm i dorośli ludzie musieli jakoś się zatroszczyć o to, żeby przetrwać, to dzieciaki były puszczone samopas bardzo często i, i tutaj konflikt był pewną rzeczą, która mogła być, e, przerywać nudę i jakby do tych konfliktów prowadziło wszystko. No, ja się wychowałem przy torach e, i po drugiej stronie torów to już dla nas w tamtej optyce to nie byli ludzie i e, my na początku jako dzieciaki, jak Indianie się tam tłukliśmy, a później już jako nastolatki to się tłukliśmy nie jak Indianie, tylko jak Polacy. E, I to było... Mm, Wydaje mi się, że takie zależności, które tutaj e, były bardziej widoczne, a niektóre były specyficzne dla tego miejsca, to jest heroina, która pojawiła się w latach dziewięćdziesiątych i ona nie pojawiła się tylko w Warszawie, to był problem iluś ośrodków miejskich w Polsce, ale nie wszystkich, e, a ona zmieniła wszystko. Naprawdę ja dobrze pamiętam ten moment i te lata, kiedy pisząc tą książkę, weryfikowałem to na przykład w rozmowach z Monarem, z policjantami, z pierwszych grup antynarkotykowych i, i kryminalnych i tak dalej. I często im na początku opowiadałem moją historię, jak ja to widziałem, i często ci ludzie mówili, no dokładnie, to jest ten rok, to wtedy to się zdarzyło i I że w tej takiej dynamice nowych narkotyków po osiemdziesiątym dziewiątym roku jakby ludziom umknęło to, że ten narkotyk niesie za sobą nieporównywalnie większe zagrożenie uzależnienia. I też ta heroina taka blokowiskowa, czyli po prostu wiecznego braku pieniędzy, ona spowodowała ogromną ilość codziennej, małej tak zwanej przestępczości, ale ona dla nas była duża, bo skutkowała po prostu codziennymi dziesionami, tym takim klasycznym trybem, co tam masz w kieszeniach, dawaj i tak dalej. Z drugiej strony te zorganizowane grupy przestępcze, które w tamtym momencie jakby polskie media lubiły to nazywać mafią. Ja nie mam zgody na to określenie, bo ono jest takie filmowe, romantyczne i tak dalej. A to było coś, co nas, dzieciaków wychowujących się w tamtym momencie, nie do końca dotykało, no bo oni mieli jakby nieporównywalnie większe interesy, pieniądze do zarobienia i tak dalej, ale to gdzieś był taki cień, który się kładł nad tym wszystkim, bo nagle się okazywało, że chłopak z klatki obok, co był bardziej bitny, no to został zwerbowany jako żołnierz. Nagle kilku chłopów, którzy gdzieś tam albo mieszkali na osiedlu, albo po coś przyjechali na to osiedle, akurat muszą odreagować stresy życia w takim świecie i po prostu wpadali hordą i lali kogokolwiek spotkali. Później się na przykład okazywało, że w klubie ktoś dostał w ryj, a on nie powinien był dostać w ryj, bo powiązany jest z jednym czy z drugim. To były takie rzeczy, o których my, my czytaliśmy w tych gazetach o tym, że wybuchła bomba pułapka, że kogoś zastrzelili i to naprawdę były takie rzeczy, które w tych gazetach co tydzień się pojawiały, co z dzisiejszej perspektywy tego miasta wręcz niewyobrażalne się wydaje. To jest taka narracja rodem z Ameryki Południowej albo z Meksyku. Ale właśnie te takie jakieś małe przecięcia z tym światem gdzieś się zdarzały. I myślę, że to są dwie rzeczy, które gdzieś powodowały to napięcie. A trzecia rzecz to jest taka mm, wręcz metaforyczna, że wydaje mi się, że to miasto Jest bardzo straumatyzowane, że jak dzisiaj tak dużo się mówi o terapii, jak ludzie chodzą na terapię, jeśli by Warszawa jako człowiek poszła na terapię, to ona naprawdę dużo przeżyła i e, to, że spotykamy się na Mokotowie i tak wiele jest tych tablic wszędzie wokół, tych wszystkich ludzi, którzy zginęli w tym mieście. E, I to są takie rzeczy, które mm, rzutują gdzieś i są takie, mm, że to powoduje pewne napięcie. Wydaje mi się, że to miasto e, to zawsze są generalizacje takie, które jak to generalizacje zabierają pewną jakby taką pojedynczą sytuację i starają się to gdzieś wznieść na taki poziom ogólny i że to tak. No oczywiście, że nie tak, ale wydaje mi się, że takie napięcie, to takie chodzenie na te imprezy względem tej zależności, że nas jest więcej, tamtych jest mniej, że niekoniecznie to chyba Włodka są wersy, że e, nikt nie chce się bawić, wszyscy chcą się bić e, z pierwszej molesty. No i trochę tak było, szczególnie w tej mojej perspektywie dzieciaka, bo ja naprawdę wtedy byłem dzieciakiem i czasami jak lądowałem ze starszymi kumplami na tych imprezach, to trudno było <laughs> uwierzyć w to, że to jest impreza, że jakby wszyscy ci ludzie tam przychodzą się bawić i nie wiem, czy oni przychodzili się bawić. W dużej części oni przychodzili właśnie, żeby coś się stało, żeby było nowe wydarzenie i, i niektórzy przychodzili tam się sprawdzić, niektórzy przychodzili odreagować, niektórzy przychodzili spożywać wszelkie możliwe substancje, włącznie z alkoholem, chyba najgorszym w takich sytuacjach imprezowych, i że to bardzo zagęszczało atmosferę. A dodatkowo przez skalę tego miasta, że ci są stamtąd, ci są stamtąd, ci są stamtąd, to powodowało pewne napięcie i, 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 i to, co wybrzmiewało gdzieś w tym rapie, to, że to miasto było takie mm, bez dystansu, bez luzu e, i że oczywiście to znów jest generalizacja, bo e, jakby jest szereg utworów, które są o tym, że jakoś próbujemy sobie w tym wszystkim znaleźć tą przestrzeń, ale to jest taka rzecz, o której piszę w tej książce, że nawet na tej jasnej stronie Volta jest bardzo dużo takich wersów, że O M P chociażby, że e, co kiedy miasto cię męczy i, i że to było takie na co dzień dosyć podwyższona atmosfera i to się odreagowywało, jadąc na jakąś żwirownię, znajdując sobie gdzieś tam trochę radości w tej deskorolce, która niosła więcej luzu ze sobą, ale gdzieś kątem oka cały czas się miało ten orient, co się <laughs> dzieje wokół, bo może się skończyć niefortunnie.
Wydaje mi się, że tutaj jakby musimy podzielić rap i takie środowisko, nie? Które było w tamtym momencie bardzo pomieszane, bo z jednej strony miało ten punkt odniesienia hip-hopowy, taki, że graffiti, breakdance, który trochę był takim dziwnym w Warszawie osobnym tworem. Jak znam historię Kielc na przykład, tam breakdance był bardzo blisko rapu, a, a w Warszawie oczywiście były łączniki, D J Spike chociażby, Siła Dźwięku, jakby byli ludzie, którzy gdzieś mieli do czynienia z tym czwartym elementem hip-hopu, ale jeśli ja bym miał jakoś widzieć cztery elementy warszawskiego hip-hopu, to, to deskorolka jest czwartym elementem warszawskiego hip-hopu i jeśli mówimy o tym takim tyglu kulturowym, w którym właśnie jest deskorolka, jest rap, jest w ogóle bycie młodym człowiekiem w tamtym momencie z tym takim punktem odniesienia właśnie bitowym, nazwijmy to, że jednak byli ci, co grunge'u słuchali, byli ci, co techno słuchali, te środowiska też się gdzieś tam jakoś przecinały, bo nie było zbyt wielu klubów, w których szczególnie w tych pierwszych latach jeszcze nie było to wszystko tak wyspecjalizowane, że szedłeś na rap tutaj, a na techno gdzieś indziej. Ale dla całego tego środowiska, no to oczywiście możemy wskazać te takie momenty, które po prostu dla bycia młodym człowiekiem były ważne, czyli chociażby heroina. Ale jeśli weźmiemy za mm, ten jakiś pryzmat rap, no to na pewno Rap Day był bardzo ważnym momentem. Na pewno Color Shock, kiedy jeszcze przed Rap Dayem Bogna zaczęła prowadzić swoją audycję w Radiu Kolor, to to było takie pierwsze z jednej strony okno na świat, czyli na tą Amerykę, ale z drugiej strony takie okno na te podwórka <laughs> wszędzie wokół, to, że nagle łącznicy zostali wysłani, że ktoś inny gdzieś indziej też to robi i można podejrzeć, podsłuchać, sprawdzić, co tam się dzieje. E, najważniejszym, wydaje mi się, momentem w historii lat dziewięćdziesiątych rapu w Warszawie to, to może dwa. No, z jednej strony to jest produkcja Hip Hop Volta, e, która trochę przypadkiem stała się tym takim symbolicznym podziałem na stronę ciemną i stronę jasną. E, no i z drugiej strony, a, a wydaje mi się, że przede wszystkim to wydaje mi się jest najważniejszy moment w historii warszawskiego rapu, to jest premiera Skandalu.
Bo to była pierwsza płyta z tego miasta. Oczywiście były wcześniej ważne, nielegalne, bo W W A trzy H wszyscy sobie przegrywali i słuchali, no ale to nie była ta skala przez to, że po prostu Pomaton docierał wszędzie i, i był teledysk w telewizji i, i był legalny nośnik. I to była pierwsza długo grająca płyta jednego zespołu z tego miasta. Płyta bardzo radykalna. Taka, że gdyby inny zespół był tym pierwszym, być może nawet gdyby Stare Miasto, które wyszło chwilę później, było tym pierwszym, to może ta historia by wyglądała zupełnie inaczej, bo e, jakby z jednej strony bycie młodym e, jest zwykle radykalne i, i buntownicze i, i do takich rzeczy ludzi ciągnie. Ale ta płyta była też taka bardzo świadomie radykalna, taka, która pokazywała, że tu jest nie tak, tu jest nie tak, tu jest nie tak, a my jesteśmy w opozycji. I ona, ten sam tytuł, skandal, to, że ten zespół się nazywał Molesta, to wszystko jest trochę dla mnie takie, mm, na przykład N W A w Stanach pojawiło się dopiero po latach istnienia tej kultury i przeprowadziło rewolucję. Wtedy był zaczątek gangsterskiego rapu. Molesta zupełnie nie była gangsterskim zespołem. Ona była takim... W Stanach jest taki termin tag rap, w Polsce to po prostu rap chuligański. Tu nikt nie mógł się mianować gangsterem, bo prawdziwi gangsterzy różne prowadzili tu interesy i zwykle słuchali dicho, <laughs> a nie rapu w tamtym momencie. Ale ta płyta zmieniła bardzo dużo w takiej i optyce słuchaczy. Ja pamiętam ileś rozmów z ludźmi, którzy mi mówili, że no tak, ale to przecież nie każdy słuchacz tego był chuliganem i że wielu wtedy pozowało na to, żeby być. Ale wydaje mi się, że ogrom dzieciaków, szczególnie tych aktywnie gdzieś żyjących na podwórku, nawet jeśli samemu nie kradła, nie biła się, nie szarpała się do tego stopnia z społeczeństwem, sobą nawzajem, systemem, do tego stopnia, o którym rapują Włodek, Wienio i, i wszyscy wokół, to chociażby była codziennie spisywana przez policję i dlatego dwudziesty siódmy dzień wrześniowy był dla nich ważną piosenką, bo to nie trzeba być wtedy złodziejachą, żeby e, jakby powtarzać jak mantrę, że zawsze i wszędzie, bo zawsze i wszędzie byłem spisywany w tamtym momencie, a ja naprawdę nigdy nie byłem na żadnym pierwszym, drugim, ani nawet trzecim froncie walk osiedlowych. A zdarzały się dni, że trzy razy w ciągu dnia byłem spisywany, więc jak ktoś nagle wypowiedział do mikrofonu to, co gdzieś tam mną szarpało, to ja powtarzałem każde to słowo. I ta płyta była rewolucją. No, wydaje mi się, że to zmieniło bardzo wiele i jednocześnie też stało się takim bardzo ważnym punktem odniesienia dla innych zespołów, dla innych miast. Jakby Trójka Wzgórza jest bardzo warszawską płytą. Warszawski Deszcz, Nastukawszy już jest zupełnie inną płytą niż W W A trzy H i oczywiście ludzie dorastają, to miasto się w tamtym momencie zmieniało i nigdy świat jest zbyt skomplikowany, żeby jedna rzecz prowadziła do drugiej, tak o. Ale myślę, że wpływ Molesty był na to bardzo duży, że jakby ja nie wiem, od ilu osób słyszałem, że oni przestali rapować wtedy, bo nagle usłyszeli coś tak poważnego wypowiedzianego do mikrofonu, że oni w tym takim swoim trybie, gdzie tam było trochę sobie rymowania słów, e, rapowania o rapie i tak dalej, takiego po prostu beztroskiego, pomimo tych wszystkich trosk, które się zdarzały gdzieś w życiu, e, bawienia się słowem i, i tego hip-hopu takiego, e, jak on był wtedy rozumiany, to ci ludzie mówią, kurde, no o czym ja mam rapować? Ja gdzieś tam sobie chodzę na studia, jeżdżę sobie na deskorolce i co, ja mam o tym rapować, jak tutaj chłopy wyjechali z takim kalibrem tematów i wszystkiego. I, i to wydaje mi się, że, że to był najważniejszy moment. I, i później możemy wskazać ileś jeszcze późniejszych, ale do dwutysięcznego roku wydaje mi się, że to była zmiana paradygmatu po prostu, że skończyły się czasy takiego beztroskiego sobie tam rapowania i oczywiście to stworzyło też opozycję wobec tego, bo jakby ci ludzie, którzy później się nazwali obrońcami tytułu, a już wcześniej jakby te rzeczy Płomienia czy Starego Miasta, tego całego środowiska takiego bardzo wierzącego w hip-hop, taki rozumiany jako cztery elementy, plus do tego jakiś knowledge, to takie szukanie i e, oni też mieli od czego się odbić i powiedzieć, my chcemy w inną stronę iść. A jeszcze z trzeciej strony to też doprowadziło do tego, że bardzo wielu małolatów chciała być jeszcze bardziej radykalna i oni chcieli jeszcze bardziej żyć tą ulicą. I tutaj w ogóle nie ma żadnej winy tutaj Włodka, Wienia, że oni stworzyli cały ten nurt, który przybrał później dosyć takie rejestry, no Ostre, <laughs> żeby nie oceniać. Ale no, taka jest młodość, nie? Że jak ktoś usłyszał płytę tak radykalną, to często chciał być jeszcze bardziej radykalny względem też tego, no, że wielu tych ludzi jakby nie wyniosło z domu jakiegoś takiego przeświadczenia moralnego, nie wyniosło zbyt wiele miłości i tak dalej. Rap jest w tym wspaniały, że te jednostki, na których społeczeństwo, w których społeczeństwo nie widzi żadnej wartości. Takie ludzie, w których taki status quo społeczny nie widzi w ogóle nic. E, oni mogą się wydźwignąć z tego wszystkiego i, i wynieść ponad to, chociaż to też ma ten rewers taki, że niektórzy, którzy nie doświadczyli takich rzeczy w życiu, przez takie piosenki mogą chcieć się bardziej zradykalizować, otrzaskać i, i żyć ulicą i e, no i to też się zdarza, no ale to nie jest kwestia tej muzyki, tylko to jest kwestia e, jakby rodziców, wychowania, szkoły, e, jakby tych wszystkich elementów, które tworzą człowieka. Ja nie pamiętam, czy w tej książce przywołuję, jest takie zestawienie e, takich przez psychologów opracowane, jakie rzeczy konstytuują, e, może nie konstytuują, prowadzą do zachowań antyspołecznych młodych ludzi i tam media, do których możemy zaliczyć muzykę, e, są chyba na szóstym miejscu. E, więc jakby to jest także różne to może konsekwencje przyjmować, ale Osiedlowy Dom Kultury Hip-Hop e, wydaje mi się, że bardziej służy e, resocjalizacji <laughs> niż e, temu, żeby prowadzić w jakieś e, złe rejony. Chociaż czasami się to też zdarza. W domu mój ojciec słuchał takiego pełnego spektrum tego, co pokolenie naszych rodziców często słuchało, więc i progresywnego rocka tam trochę było, i trochę jakichś punkowych polskich rzeczy, e, i dużo poezji śpiewanej. E, od francuskiego Brela, bo moja mama jest romanistką, przez Wysockiego. E, I, i to jest estetyka, z którą do dzisiaj się nie oswoiłem i jest mi zupełnie obca. Ja jakby na dzień dobry w tym moim nastoletnim buncie wszystko to odrzuciłem i później dopiero na przykład do polskiego punka dotarłem i mój ojciec miał płytę Siekiery na chacie Nową Aleksandrię i wtedy tego nie słuchałem, ale dzisiaj jest to dla mnie bardzo ważne.
E, więc to był dom rodzinny, z drugiej strony to było podwórko. E, no i na tym podwórku słuchało się różnych rzeczy. Moją pierwszą miłością muzyczną był metal. E, kumpel mi przegrał e, pierwsze Mayhem e, i, i ten black metal to było coś takiego, co super korespondowało z moim nastoletnim buntem e, i niezgodą na to wszystko, co się wokół mnie dzieje i tym, możemy przeklinać, e, wkurwieniem, które czułem. E, tylko to też było tak, że przez to, jak bardzo ekstremalną kasetę dostałem jako pierwszą, to później nic mi się nie podobało. Jakby te wszystkie takie death metalowe rzeczy, one były dla mnie zbyt patetyczne, zbyt przeprodukowane, to było surowe, czyste wkurwienie zapisane na taśmie. A, a to jak później ktoś mi podrzucał i oczywiście słuchałem jakiegoś Cannibal Corpse trochę, jakiegoś Deathu, jakiegoś Sodomu, ale nigdy to nie powodowało we mnie tego, co powodował Burzum i Mayhem. No i byłem, wiesz, jedenasto-dwunastoletnim metalem, który latał po osiedlu i malował odwrócone krzyże i po prostu w tych norweskich szatanach, bo wtedy szatanów w nich widziałem, a dzisiaj bardziej pogubione <laughs> dzieci, to jakoś się kanalizował ten mój bunt. No i później była taka kaseta, płyta, wtedy kaseta Judgment Night soundtrack, na którym był taki crossover, połączenie kapel ciężko grających, metalowych, hardkorowych z rapowymi. I oczywiście pewnie już wcześniej gdzieś słyszałem jakieś pojedyncze rzeczy, ale to była taka rzecz, która jak ją usłyszałem, to sobie uświadomiłem i gdzieś już pewnie to mówiłem kiedyś, że do tego momentu dla mnie najbardziej agresywną, wkurzoną, e, ekstremalną, hałaśliwą muzyką był metal e, i tych czterech zwykle chłopów, jeden na mikrofonie, drugi na gitarze, trzeci na basie, a czwarty na perkusji. E, I oni byli dla mnie synonimem bycia niebezpiecznym, czego szukałem wtedy w muzyce. A nagle zobaczyłem, że jeden taki chuderlawy, czarny chłopaczyna z mikrofonem i drugi stojący za gramofonami gdzieś z tyłu. Oni są nieporównywalnie bardziej niebezpieczni, a jeszcze dużo bardziej to korespondowało z tym, co mnie otaczało w tamtym momencie, bo, bo jednak metal to jest teatr i, i te chłopaki z umalowanymi mordami i tak dalej. I tak sobie w tym moim dzieciackim trybie myślałem, że kurde, oni by nie przetrwali u mnie na osiedlu, a ten chłopaczyna z Onyksu być może by <laughs> przetrwał, szczególnie jakby miał pistolet, o którym rapował. I to był dla mnie taki Dzień, w którym naprawdę ja dzień później ściąłem włosy, miałem jeszcze taki moment przejściowy, pomarańczową bluzę Sepultury, już trochę słuchałem rapu, trochę słuchałem dalej jakichś takich cięższych rzeczy. Oczywiście to był też czas Rage Against the Machine, tych takich crossoverowych kapel, Clawfingerów, e, Doggy Dogów i tak dalej. E, ale od tamtego momentu to ja wiedziałem, że ten rap mnie bardziej wciąga. No i z początku on był amerykański, e, później zaczęły się pojawiać pierwsze polskie rzeczy. Ja przegapiłem Trials X, e, bo byłem też pewnie za dużym małolatem. E, no i później te pierwsze rzeczy, bo, bo jakoś przez chwilę słuchałem trochę Kalibra, trochę Liroya, ale po pierwsze wychowałem się na osiedlu, w którym Warszawa i Legia była wszędzie e, głośno chwalona, e, a względem ówczesnych tych ustaleń, że e, kosy kibicowskie i tak dalej, to gdzieś czasami wręcz było źle widziane słuchanie e, muzyki z innych miast. E, no i Liroy był trochę śmieszny, no tak nie wierzyłem w to, co on tam rapuje, śmialiśmy się z tego i pewnie dużo tych amerykańskich raperów też trochę mogło, że było kreacjonistyczne i w swoim trybie śmieszne, ale on był wyjątkowo e, nieprawdziwy w tym. Plus do tego te wszystkie takie onomatopeje, tam skibidibi i tak dalej. E, no i ten warszawski rap jak się pojawił e, od... Myślę, że takim przełomowym momentem no to było Smack Beat Records i jak usłyszałem osiedlowe akcje i to nie dla sławy, nie dla pieniędzy, to nagle zrozumiałem, że ktoś widzi ten świat tak jak ja, że ktoś w tym takim układzie sił, który był wtedy wszechobecny, że ani rodzice mnie nie rozumieli, ani nauczyciele mnie nie rozumieli, ani w mediach nie znajdowałem żadnej refleksji na temat tego, co mnie otacza, to nagle Włodek z Wieniem mi zarapowali o tym wszystkim, co się dzieje za oknem mojego bloku, w mojej drodze do podstawówki, w drodze z powrotem z podstawówki i tych po prostu hektogodzinach, które spędzałem na podwórku, no bo to był tryb bardzo podwórkowy, takiego nudzenia się wspólnie, <laughs> że tak powiem, i tego, że nagle miałem muzykę, która do tego super pasuje, więc yy, rap nie był pierwszym moim wyborem i wynikał z kilku jakichś uwarunkowań, ale jakby jak już się pojawił, no to stał się ścieżką dźwiękową do mojego życia.
Bardzo dziękuję mojemu gościowi za te super opowieści o warszawskim rapie lat dziewięćdziesiątych i zapraszam Was na kolejną, drugą odsłonę tego odcinka.
Historia warszawskiej popkultury. Zaprasza Wojciech Filipiak.
Przypominam, że audycja jest realizowana w ramach programu stypendialnego Miasta Stołecznego Warszawy.